Cześć, Artur Wiśniewski, Stockbroker.pl, Atlas ETF.pl. W tym odcinku chcę Wam opowiedzieć, na czym polega uśrednianie akcji, czy według mnie jest to dobry pomysł oraz jak najlepiej to robić. Na czym to polega? Polega to na dokonywaniu zakupów danego instrumentu w różnym czasie, a więc i po różnych cenach. Najczęściej przyświeca temu idea inwestowania przeciwtrendowego, czyli kupujemy wraz ze spadkami instrumentu. Bardzo często boimy się, że kupimy za całość naszych środków na samym szczycie, pechowo, więc często myślimy sobie tak, podzielimy kapitał na kilka części i będziemy kupować w pewnych odstępach czasu, więc jeżeli kurs instrumentu będzie spadał, to my będziemy kupować coraz niżej, dzięki temu to będzie dla nas korzystne. Mamy nadzieję, że z czasem kurs wzrośnie i dzięki temu osiągniemy upragniony zysk, sprzedając nasze jednostki. W ujęciu rozliczeniowym tutaj chciałbym podkreślić, uśrednianie dzieje się wyłącznie w naszej głowie albo w naszym Excelu. W ujęciu rozliczeniowym ono nie istnieje. Jeżeli byśmy spojrzeli do systemów maklerskich, tam nie będzie żadnej w historii żadnej średniej ceny kupnej. Jeżeli dokonamy sprzedaży naszych instrumentów, to w historii nie będzie czegoś takiego jak cena średnia. Będą ceny poszczególnych jednostek kupione w różnym czasie po różnych cenach. W pierwszej kolejności, kiedy sprzedajemy, sprzedawane są te jednostki, które były zakupione jako pierwsze. Dlaczego o tym mówię? Ze względów podatkowych, żebyście się nie zdziwili, ponieważ znam osoby, które liczyły, że osiągną zysk, a osiągnęły stratę, ponieważ zapomnieli o tym, że w pierwszej kolejności sprzedawane są jednostki, które były kupione jako pierwsze. Czy w długim terminie akcje zawsze rosną? Uśrednianie akcji polega bardzo często, czy jest realizowane bardzo często w oparciu o pojedyncze akcje i przyświeca temu takie przeświadczenie, że w długim terminie akcje zawsze rosną. Jest to bardzo popularna teza, która krąży na rynku finansowym. Niekoniecznie akcje pojedynczych spółek rosną w długim terminie. Spójrzcie na przykład indeksu S&P 500, czyli 500 największych spółek amerykańskich. Ile spółek z tego indeksu przetrwało do dziś, a dokładnie do roku 2021? Licząc od roku 1990, jedynie 150 spółek z 500 przetrwało w tym indeksie, a licząc od 1957 roku, kiedy indeks powstał, raptem 58. Co się stało z pozostałymi spółkami? Zniknęły. Albo zbankrutowały, albo zostały przejęte, połączyły się z innymi. Każda firma ma jakiś produkt, każdy produkt ma jakiś cykl życia. Jeżeli firma nie będzie dostosowywać się do zmian rynkowych, ludzie przestaną kupować ich produkt i firma upadnie, zostanie przejęta. Wniosek jest taki, że w długim terminie akcje pojedynczych spółek niekoniecznie rosną. Jeżeli w długim terminie akcje pojedynczych spółek niekoniecznie rosną, to co rośnie? W długim terminie rosną indeksy akcji. Co widać na przykładzie tego slajdu, na którym na niebiesko widzimy zachowanie amerykańskiego rynku akcji za ostatnie 120 lat, licząc od roku 1900.
Bywały okresy bessy, okresy spadków, ale w długim terminie rynek jako całość, rynek akcji wzrastał. Stąd wniosek, jeżeli chcemy inwestować w sposób przeciwtrendowy, chcemy dokonywać uśredniania, zdecydowanie polecam stosować indeksy i opierać tę strategię właśnie w oparciu o indeksy akcji, ponieważ w indeksach akcji spółki, które zachowują się źle, których produkt się skończył, które zaczynają mieć złą kondycję, wypadają z indeksów, a w ich miejsce wchodzą te, które znajdują się w lepszej kondycji finansowej. I właśnie dzięki temu w długim terminie indeksy akcji zyskują. Czym dokładnie różni się ryzyko inwestowania w akcje pojedynczych spółek i inwestowanie indeksowe? W obu przypadkach akcji pojedynczych spółek i indeksów ponosimy ryzyko rynkowe. Polega to na tym, że jeżeli mamy hossę, to przeważnie rośnie wszystko. Jedne spółki rosną wolniej, drugie szybciej, ale wszystkie do góry. Jeżeli mamy bessę, no to analogicznie. Spada wszystko, ale jedne spółki bardziej spadają, inne mniej, ale przeważnie wszystkie w dół. W przypadku akcji mamy dodatkowo ryzyko specyficzne, bo zarząd może podjąć złe decyzje personalne, zatrudnić złych ludzi, bo zarząd może stworzyć zły produkt, którego ludzie nie kupują, więc może się okazać, że przychodzi hossa, wszystkie spółki rosną, ale ta jedna nie rośnie, stoi w miejscu albo wręcz spada. W przypadku indeksów akcji tego ryzyka nie ma. To ryzyko jest zdywersyfikowane dzięki temu, że w portfelu znajduje się wiele spółek, więc akcja jednej spółki, która jest akurat w złej kondycji, mało waży. Co więcej, ona wypada z czasem z indeksu, kiedy jej kondycja słabnie, a w jej miejsce wchodzi inna spółka o zdrowej kondycji. Jaki indeks wybrać? Inwestując indeksowo, unikamy ryzyka specyficznego, które wiąże się z akcjami pojedynczych spółek, a ponosimy jedynie ryzyko rynkowe. Ale rynki bywają różne. Co prawda światowe rynki finansowe to naczynia połączone, ale jednak zdarzają się wyjątki i nie do końca jest to takie liniowe. Przykładem jest rynek polski w ostatnich kilkunastu latach. Ewidentnie nasz rynek akcji zachowywał się gorzej niż rynki wschodzące, MSCI Emerging Markets, rynki wschodzące, do których bardzo często jesteśmy zaliczani, ale także w porównaniu z rynkiem całego świata, w tym przypadku MSCI ACWI, czyli All Countries World Index, który obejmuje akcje z rynków rozwiniętych i wschodzących. Wniosek jest taki, że tak, inwestować indeksowo, ale też stosować dywersyfikację geograficzną. Im więcej rynków mamy w portfelu, im szersza jest ta dywersyfikacja, tym lepiej, tym wyższy poziom bezpieczeństwa. Więc jeżeli chcemy inwestować przeciwtrendowo, jeżeli chcemy stosować uśrednianie, zdecydowanie warto inwestować w sposób szeroko zdywersyfikowany, także rynkowo, bo dzięki temu Nasze bezpieczeństwo naszego inwestowania jest wyższe. Inwestując w globalnie zdywersyfikowany portfel akcji, np. w oparciu o indeks MSCI All Country World Index, unikamy ryzyka specyficznego pojedynczych spółek, ale też ryzyka rynkowego charakterystycznego dla jakiegoś pojedynczego rynku, ponieważ tu inwestujemy na wielu rynkach. Natomiast jeżeli spojrzymy na historię, zobaczymy, że na przykład inwestując wyłącznie w USA, można było zarobić dużo więcej. Co więcej, gdybyśmy inwestowali wyłącznie w spółki technologiczne z USA, to można było zarobić o wiele więcej niż w takim globalnie zdywersyfikowanym portfelu na cały świat. I tu pojawia się pytanie, to może lepiej inwestować w sposób nieco bardziej skoncentrowany, zwłaszcza że spółki z USA stanowią największy udział w tym światowym indeksie, a branża technologiczna to również największa pozycja w tym portfelu. I tu warto zadać sobie pytanie, czy może przypomnieć sobie starą, podstawową zasadę inwestowania. Wyniki historyczne, czyli to, co wydarzyło się w przeszłości, niekoniecznie musi się wydarzyć w przyszłości. To oczywiście może się ponownie stać, ale nie musi. Argumentem, który przekonuje mnie za tym, żeby inwestować jednak w sposób szeroko zdywersyfikowany, jest ten slajd. Pokazuje on, jak zmieniał się światowy rynek akcji na przestrzeni ostatnich 120 lat. 100 lat temu, czy 120 lat temu, największym rynkiem była Wielka Brytania. USA też były duże, ale stanowiły one jedynie 15%, a Wielka Brytania 25%. 120 lat później sytuacja się zmieniła. Największym rynkiem są Stany Zjednoczone, ponad połowa światowego rynku akcji, a Wielka Brytania to raptem 5% całego portfela. To pokazuje, że w długim terminie wiele się może zmienić. I to powoduje, że ja mimo wszystko jestem skłonny inwestować w sposób dużo bardziej zdywersyfikowany. Oczywiście może być tak, że w najbliższych kilkunastu latach ponownie USA i spółki technologiczne będą się zachowywały lepiej, natomiast z mojej perspektywy ja tego nie wiem i liczę się z tym, że mogę zarobić mniej, ale jednak bezpieczeństwo mojej inwestycji będzie większe, a to jest coś, na czym mi zależy. I ostatecznie to jest pytanie, które każdy musi sobie zadać. Czy chcę inwestować w sposób bardziej zdywersyfikowany, bardziej bezpieczny, być może mniej zyskowny, czy w sposób bardziej skoncentrowany, gdzie oczekuję wyższych zysków, ale też liczę się z tym, że ponoszę wyższe ryzyko. I to jest sprawa zawsze bardzo indywidualna. Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. W ostatnich kilku latach na rynku obligacji doświadczyliśmy tak dużych spadków, jakich nie widzieliśmy na tym rynku od kilkudziesięciu lat. Mogliśmy zobaczyć, że rynek obligacji w niektórych okresach wcale nie jest bezpieczną przystanią.
Obligacje skarbowe średnioterminowe potrafiły spadać o kilkanaście procent, a obligacje długoterminowe wręcz o kilkadziesiąt. I tu pojawiły się pomysły, to może by inwestować przeciwtrendowo w oparciu, stosując uśrednianie również na rynku obligacji. Ja nie mam nic przeciwko temu, w sensie, jeżeli ktoś chce, niech to robi, natomiast ja sam osobiście tego nie robię. Z jakiego powodu? Ponieważ w długim terminie indeksy akcyjne zarabiają przeciętnie więcej niż indeksy obligacyjne. I to jest jedyny powód, dlaczego ja akurat preferuję akcje. Bez względu na to, czy chcecie inwestować indeksowo w sposób bardziej zdywersyfikowany, czy skoncentrowany, czy w ETF na indeksy globalne, czy rynki rozwinięte, wschodzące, na USA, czy na sektor technologiczny, polecam Wam Atlas ETF.pl. Jest tam na przykład skaner ETF, gdzie możecie wyszukiwać ETF-y według dowolnie dobranych filtrów wyszukiwania, tak aby dobrać dokładnie taki ETF, jaki Wam najbardziej pasuje. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Dajcie znać, jak Wam się podobało, zapisujcie się na newsletter, wpadajcie na atlasetf.pl i do zobaczenia następnym razem. Cześć!